Tak, dzień dobry.
Dzień dobry serdecznie, witamy Panie.
Dzień dobry, witamy. Tak, widać nas i słychać. Dajcie znać w komentarzach, czy wszystko jest ok.
Tak jak obiecałyśmy, dzisiaj też jesteśmy na wszystkich możliwych naszych social mediach. Zarówno witamy Instagram, TikTok, jak i Facebook.
Tak.
Dajcie nam znać, skąd jesteście, gdzie nas widać, czy jesteście w tym momencie w pracy gdzieś na zleceniu, czy w domu.
Dajcie znać, z jakich jesteście miast, tak, czy to Polska, czy w tym momencie w Niemczech. Tak, chyba widzimy, że wszystko, tak, wszystko jest ok.
Tak.
Wszystko jest dobrze, także jeszcze raz serdecznie witamy. Także zgodnie z tematem będziemy rozmawiać dzisiaj o niemieckich warunkach zatrudnienia. Te niemieckie warunki zatrudnienia to jest niemiecka umowa o pracę i to jest praca w niemieckich domach opieki. W niemieckich domach opieki na terenie całych Niemiec. Także umowę podpisujecie bezpośrednio z niemiecką agencją. Jest to umowa o pracę na niemieckich warunkach ze wszystkimi składkami odprowadzanymi od tej umowy, czyli umowa o pracę no taka jak jest na terenie Niemiec. Więc tam są i składki emerytalne, i rentowe, jakby wszystkie, tak? Jest to umowa, z której naliczają się składki do emerytury. Już wiemy, że tych składek musi być, to muszą być składki przez 6, przepraszam, przez 5 lat.
Tak.
Więc jakby one się też sumują, więc nie jest tak, że musicie tam jakby przez jakiś czas cały czas pracować, tylko to się sumuje w miesiącach.
To co ważne, można tam wyjechać, bo wiele z pań nas pytało, czy mamy zlecenia dla par. Do seniora, do domu seniora, do jego prywatnego, ażeby z nim po prostu z jednym podopiecznym mieszkać i nim się opiekować. Na ten moment takich samych zleceń mieliśmy niewiele, a tak.
Tych zleceń jest bardzo mało i to są zazwyczaj takie zlecenia, gdzie na przykład jest jakby taki stan podopiecznych, który wymaga tej 24-godzinnej opieki przez dwie osoby. To jest na przykład tak, że to są wstawania w nocy po kilka razy. No i to no na pewno wszyscy, którzy wyjeżdżają, wiedzą, że tych zleceń jest no bardzo mało. Więc jakby taką alternatywą na to może być praca wspólnie, czy to tam z partnerem, z partnerką, tak, czy nieraz dwie panie koleżanki jadą, no praca w heimie. I teraz tak, jakby niemiecki, no to niemieckie prawo pracy mówi o tym, że to jest jakby pełen etat, to jest praca od poniedziałku do jakby no 5 dni w tygodniu po 8 godzin. Czyli no powiedzmy, że od poniedziałku do piątku po 8 godzin. Zmiany są w przedziale od 6 do 14, od 14 do 22 Może się to różnić troszkę tym, że nieraz nie jest to szósta, tylko na przykład, nie wiem, 6:30, 14:30 albo nie wiem, 5:30, 13:30, więc jakby ten przedział to tam jest do około pół godziny różnicy. I no tak, później wiadomo, 14, 22, 22, 6 rano, ale z tego co wiemy, to jakby nocek jest bardzo mało na tych umowach, ponieważ zazwyczaj w nocy ten personel jest, wiadomo, że w dużo mniejszym składzie niż w ciągu dnia, więc ten personel zazwyczaj w domach opieki niemieckich jest wtedy jakby zmniejszony do lekarzy i pielęgniarek, bo to są wtedy osoby, które muszą być, a powiedzmy takiej opiekunki już nie musi być w nocy, tak? Więc zazwyczaj wtedy lekarze i pielęgniarki są na nockach, więc zazwyczaj nocek nie ma. Co do weekendów, mogą się zdarzyć soboty i niedzielę. Jeśli to jest niedziela, to niedziela jest 50%, stawka jest jakby podwójna, tak? Czyli jakby jest 50% dodatku za niedzielę. To tak lub, no a za sobotę, jeśli jest praca w sobotę, to za sobotę jest wolny dzień w tygodniu. Teniu, bo tu chyba cię tylko... O. Nie, tak, nie łapie nas tutaj <laughs> razem, tak.
O, dziękuję. Ja też tutaj w międzyczasie podglądam, gdzie piszecie do nas, jakie są komentarze i staram się tutaj dawać Wam znać. Bardzo się cieszymy, że do nas przychodzicie. Też niektóre osoby nam machają. Pozdrawiamy też wszystkie panie, które z nami współpracują, bo też je tutaj widzę. Ale proszę, kontynuuj.
Tak, tu tylko nie wiem, czy widziałaś te komentarze. Ktoś chce poznać panią z prawej strony, nie wiemy, która to prawa strona, bo nie wiemy, czy to odwraca obraz. Także zachęcamy do kontaktu z nami.
Jeżeli Państwo będą mieć jakiekolwiek pytania, proszę pisać w komentarzach, bo akurat z racji tego, że jesteśmy na kilka mediów, nie widzimy wszystkich jednocześnie. Jeżeli coś nam umknie, to na pewno odpowiemy.
35 zł za nockę, to nie wiemy jakby o co chodzi, bo tak nie wiemy co to...
Mówimy o niemieckich warunkach i o Niemczech.
Także nie jest tam nic w złotówkach, jest wszystko w euro. Wynagrodzenia, mniej więcej jakby stawka, od jakiej one jakby jest wyjściowe, bo to później też jest w zależności od tego, ile to jest tych godzin. To za taki pełen etat to jest stawka od 1900 euro, 1902, 2100, to jest taka stawka za miesiąc pracy.
Dodajmy, że netto.
Netto to już jest taka stawka na rękę, także na pewno nigdy nie będzie mniej niż 1900 euro na niemiecką umowę o pracę.
Z odliczanymi. Aha, i to co jest tak, to jest stawka ta miesięczna. To co jest też ważne i wiemy, że w innych firmach jest tam kilka dni mniej, jest 30 dni płatnego urlopu. Czyli jeśli ktoś przepracuje rok czasu, to po roku czasu pracy, wiadomo, że to w różnych odstępach, więc to jest tak samo jak w Polsce, jakby tak przez księgowość przeliczane tam jakoś kalendarzowo, natomiast za cały rok wychodzi 30 dni płatnego urlopu. Więc tak naprawdę 30 dni to też jest jakby nawet więcej niż miesięczna stawka. To wiemy, że też w dużo firmach innych jest 20 lub 25 dni. Więc ten nasz jakby niemiecki pośrednik jakby to oferuje jako powiedzmy, że taki plus większy do tego, co jest w innych agencjach. Tak, to co jest z takich bardzo ważnych rzeczy, powiedzmy tu około covidowych, to wiemy, że na ten moment, teraz jest jeszcze wrzesień, ale od 1 października tego roku osoba, która chce pracować w niemieckim domu opieki, musi mieć 3 szczepienia.
Tak, albo trzy, tak, trzy.
To jest jakby... Tak, trzecią dawkę szczepień, nie? To wtedy jakby się liczy dopiero jako pełny, no jakby pełne takie zaszczepienie na ten moment, jakby we wrześniu jeszcze są na 2 szczepionkach, natomiast od 1 października są to 3 szczepienia. Tak, tutaj jeszcze. Zakwaterowanie, jakby te nasze domy opieki gwarantują tą pracę w danym miejscu plus zakwaterowanie. Zakwaterowanie, jeśli to są duże takie domy opieki i mają taką możliwość, to zakwaterowania są też na terenie Heimu. Natomiast jakby no, w większości przypadków są to jakby takie hotele pracownicze lub takie pensjonaty, które są gdzieś blisko tych domów opieki i stamtąd się po prostu przejeżdża. Wiemy na pewno, że te jakby kuchnie i te miejsca, gdzie panie tam mieszkają, panie, panowie, są jakby wyposażone w kuchnie i te kuchnie są no jakby w pełni wyposażone, czyli to, że trzeba sobie tam zrobić jakieś jedzenie, tak, to jakby nie potrzebujemy,
Dodatkowych akcesoriów.
no tak, czegoś tam jakby dokupywać, tak, bo wiemy też, już mieliśmy takie sytuacje, że dzwonili pani z innych firm, że na tym miejscu nawet nie jest w stanie sobie zrobić obiadu, bo by musiała iść kupić wszystko, nie? Więc na pewno są wyposażone w pełni te kuchnie, to jest zakwaterowanie, a to, co tu już też gdzieś tam się u nas tam przewijało w tym temacie, z jedzeniem jest tak, że jeśli my mówimy, że jedzenie jest we własnym zakresie, Natomiast wiemy, że część heimów to jedzenie daje.
Mhm.
Tylko no, my nigdy nie jesteśmy w stanie jakby powiedzieć na początku, czy w danym miejscu zatrudnienia to jakby to jedzenie będzie, czy nie. Więc lepiej sobie założyć, że to jest kwota, którą zarobimy, plus do tego musi, no, plus jakby minus będzie koszt jedzenia, natomiast część tych niemieckich domów daje jedzenie w ramach jeszcze tej wypłaty.
Więc w zależności od tego, jak Państwo, na czym najbardziej zależy, bo czasami Panie nas pytają, że tak, chcę wyjechać z partnerem i niezależnie, czy będą Panie miały taką czy inną ofertę, no to może być nawet i Heim, ale ważne dla Was jest to, żeby wyjechać razem, więc tym bardziej, że jest taka możliwość, że Państwo by byli w jednym miejscu jako na zakwaterowaniu, w danym Heimie nawet da się dopasować, żeby Państwo pracowali w podobnych godzinach.
Co? Tak, no w zmianach nie ma, znaczy no w godzinach, bo to jest ta sama zmiana wtedy, nie?
Mhm.
Więc nie robią też tak, żeby para typu pani pary, gdzie jakby są jakby razem jako para, żeby pracować na różnych zmianach i się wtedy za bardzo nie widzą, tylko są razem na zmianie.
Mhm. No i ten język wystarczy, że będzie taki podstawowy plus, komunikatywny minus, co jest ważne, żeby po prostu przede wszystkim zrozumieć polecenia, które są Państwu przekazywane do wykonania, no i co trzeba na dany moment zrobić, czyli nie może być tak, że ktoś pojedzie akurat bez języka.
No jakby tak, ale no tak, no na pewno nie są to zlecenia, no nie jest jakby to miejsce pracy, gdzie można pojechać bez języka. Natomiast na początek myślę, że jak ktoś się też nie obył z tym językiem niemieckim i z takim wyjazdem do Niemiec w charakterze opiekunki, to na pewno fajnie na pierwszy raz tak wyjechać, jak są jakieś takie chociaż ten no taki minimum komunikatywny, komunikatywny minus język, no bo jesteśmy w stanie nauczyć się jakby różnych rzeczy w krótkim odstępie czasu, no i poznać jakby obyć się też z tym językiem, nie? Natomiast jak są zlecenia, gdzie się wyjeżdża do domu, do rodziny, no to może być różnie, bo może być tak, że te osoby kontaktowe typu córka, syn, tak, ktoś z rodziny, jest mało tych osób, czy nie ma takiego dużego kontaktu, a podopieczny na przykład za bardzo też jakby nie mówi, więc ten język nie jest jakby wymagany, ale wystarczy, że będzie taka rodzina, która no jakby chce rozmawiać, dużo dyskutuje, do tego jakby babcia, dziadek są w takim stanie, że też jeszcze porozmawiają, no to wtedy z tym językiem robi się ciężko, nie? Tu tak wiemy, że jakby ten język jest typowo taki ściśle branżowy, tak?
Tak.
No bo tam nie rozmawiamy o pogodzie, o polityce, o życiu, tylko dokładnie jakby o tym, co się dzieje, co trzeba zrobić.
No, wiemy też, że panie niektóre, które wyjeżdżają jakiś czas, to twierdzą nieraz, że na przykład przez, nie wiem, kilka lat ciągle jeździły do takich podobnych przypadków i na przykład nie mają doświadczenia z jakimiś tam danymi rzeczami i wtedy do Heimu jadą sobie na przykład na miesiąc, na dwa, żeby nabrać większego doświadczenia, tak? Wtedy też zupełnie inaczej wygląda profil takiej jakby pani opiekunki czy pana opiekuna, kiedy powie, że na przykład przez, nie wiem, 3 miesiące ktoś pracował w niemieckim Heimie. No nie.
To przede wszystkim. Także podsumowując, otwieramy nową możliwość w Sensis Care, więc jeżeli tylko panie chcą wyjechać z nami, mają do dyspozycji dwie możliwości, albo na polskich warunkach do jednego seniora, czy do pary seniorów, do jego domu, albo tak.
No to jest jakby no, prywatnie do domów, albo to jest na niemieckie, no, niemiecka umowa o pracę z płatnym urlopem 30-dniowym do niemieckich domów opieki.
Tak.
Zupełnie jakby w każdym rejonie Niemiec są te domy, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, gdzie to będzie, jakby na terenie całych Niemiec.
Także jeżeli panie będą chciały poznać jeszcze więcej szczegółów, no nie wiem, dotyczących szczegółów samej umowy, formy przejazdu, od kiedy chcą panie jechać, czy tak jak akurat też się niektóre osoby pytały, że chcą w parze, no to mamy już x tam chętnych osób, które chcą z nami wyjechać, więc będziemy mogli więcej tutaj zaproponować.
Tak.
I
Są jakieś pytania? Bo...
no, tak. Także jeżeli będą tutaj też jakieś dodatkowe kwestie, mogą sobie też Państwo do nas zadzwonić. Do nas taki numer kontaktowy pierwszy to jest numer 733 00 0922. Także też zapraszamy.
Tak, no to proszę sobie sprawdzić jakby no to numery, czy w wiadomościach to wszędzie są podane, więc na każdym, czy to TikTok, czy Instagram, czy Facebook, wszędzie to się wyświetla. To
Jeżeli też jest tak, że Państwo się nie czują pewni z tym swoim językiem i tak nie wiedzą, czy to jest podstawowy plus, czy komunikatywny, to warto do nas zadzwonić, my możemy zweryfikować ten język od strony takiej właśnie stricte branżowej, ponieważ mamy też doświadczenie, że dokładnie wiemy, jakie frazy, jakie zwroty są najczęściej używane w opiece seniora. Więc możemy akurat Państwu też dać taką informację zwrotną, czy Państwo sobie po prostu już poradzą, bo czasami nam się wydaje, że ten język jest dużo gorszy, a tak naprawdę wystarczy po prostu.
tak, więc zapraszamy do kontaktu i nasz tutaj dział tej rekrutacji po niemiecku sprawdzi jakby Waszą znajomość języka i możemy wtedy odpowiedzieć.
Zawsze też warto ewentualnie po prostu, jeżeli by były takie jakieś niedociągnięcia, to też mamy w ofercie możliwość skorzystania też z kursów takich specjalnie dla opiekunek osób starszych, więc możemy też przekierować i polecić godną osobę, która tutaj może Panie czy Państwa poprowadzić.
Tak. Tak, no więc to jakby to jest taka jedna z tych opcji, natomiast jeśli ktoś dalej zostaje przy tym, że wyjeżdża na zlecenia bezpośrednio do rodzin, do domów, to zapraszamy jakby do nas.
Mhm.
Już jakby teraz już nam się zaczynają nasze październikowe wymiany na nasze stałe zlecenia, to można sobie tam gdzieś przewinąć poprzedni live, na poprzednim live'ie były przedstawiane, tak, Monika i Edytka przedstawiały zlecenia, lub zapraszamy po prostu, żeby ukrócić też do kontaktu na numery telefonów albo na wymianę, mówię, stałe zlecenia, które są na wymianę z naszymi opiekunkami.
Tak. Koleżanki prezentowały kilka takich zleceń.
Udostępniamy zawsze też telefon do opiekunki, która jest na zleceniu, można z nią sobie porozmawiać, lub codziennie są nowe zlecenia.
Można się. No i wspominamy że też, tutaj warto dodać o naszym jesiennym pakiecie premii dla osób, które z nami rozpoczną współpracę. Mamy przygotowaną odpowiednią ilość bonusów, także zapraszamy. Więcej informacji oczywiście udzielimy, jak tylko Państwo dopytają, że będą chcieli po prostu podjąć współpracę, dlatego że to w zależności od tego, na jak długi czas chcą Państwo pojechać, to taki będzie bonus też.
Tak, coś. Tak, mamy też bonusy za polecenia kolejnej pani opiekunki czy opiekuna, którzy z nami wyjadą i przepracują. Jakby pierwszy miesiąc jest też jakby no, bonus za to. I to, co jeszcze chcieliśmy dodać, bo mówiliśmy tak o parach, tak, natomiast no, jeśli są jakby panie koleżanki, sąsiadki, które, gdzie to już też powtarzaliśmy, że na przykład któraś jedna z pań ma lepszy język, nawet już taki dobry, nieraz mają panie bardzo dobry też, a druga pani ma dopiero taki, no, ten podstawowy plus, taki początkujący i by się bała, nigdy nie wyjeżdżała, to można jechać razem jakby w parze. Więc to też jest jakby fajna opcja. Tu mamy panie szwagierki u nas w parach, siostry nawet, siostry bliźniaczki.
Tak, to jest taka bardzo ciekawa sytuacja, że senior może do sióstr mówić jednym imieniem, bo one naprawdę wizualnie niewiele się różnią.
Tak, także tak. <laughs> Tak, także pozdrawiamy nasze panie, pojechały na zlecenie, też właśnie na jednym zleceniu się wymieniają, więc tam jest dziadek, więc możliwe, że się nie będzie wiedział może, że jest wymiana.
Dokładnie.
Tak. Co? Coś, Aniu, coś jeszcze?
No w zasadzie to chyba powiedziałyśmy wszystko o samym clue naszego dzisiejszego live'a. Jeżeli będą jakieś pytania, zapraszamy. Tak jak wspomniałyśmy jeszcze dodatkowo o jesiennym pakiecie premii i o możliwościach tutaj związanych z nauką języka czy doszkalania się, więc zapraszamy.
Tak, coś. Jakieś pytania tutaj jeszcze są więcej?
Jeżeli tutaj akurat są jakieś osoby na naszym live, które nie wiedzą, czym się zajmujemy, bo tutaj też było jakieś parę pytań, no to jesteśmy firmą, która zajmuje się opieką senioralną, czyli panie opiekunki z Polski wyjeżdżają do Niemiec i zajmują się 24 godziny na dobę i są z seniorem. To znaczy to nie jest czasami tak, jak panie czasami myślą, że to jest praca 24 godzin na dobę. Otóż nie, <laughs> tylko panie zajmują się około 8 godzin seniorem, mają też jeszcze przerwę w ciągu dnia, a potem po prostu też mieszkają w tym samym domu i są w tak zwanym ewentualnie stanie gotowości, ale nie są przy seniorze 24 godziny na dobę.
Tak, także jakby jak ktoś teraz dołączył, to jeśli ktoś jest zainteresowany pracą w charakterze opiekuna lub opiekunki osób starszych i chciałby wyjechać na takie zlecenie do Niemiec, to zapraszamy do nas.
Tak jest.
Także to myślę, że to by było na tyle. Także pozdrawiamy serdecznie wszystkich, którzy byli obecnych.
I dziękujemy pięknie.
Tak, na te pytania, bo nie wszystko się tu chyba wyświetla, na resztę pytań odpowiemy Wam w komentarzach. Zapraszamy do kontaktu w razie czego 733 000 922, główny telefon do biura lub na naszych kanałach możecie posprawdzać wszystkie inne kontakty.
Tak jest.
Tak.
Zapraszamy i życzymy miłego dnia.
I pozdrawiamy serdecznie z Bielska.